Niewiele dziś zrobiłem, żeby nie miał tych gotowych drzwi, które wstawiłem, to tu nic by nie było zrobione. No troszkę będą się różnić kolorystycznie, dlatego że one, jak mówię, były już wcześniej wstawiane w wolierce, więc to drewno poczerniało całkiem. Będzie się na pewno odbijać od, od nawet jak pomaluję, ale to chyba nie ma takiego znaczenia. Tak jak mówię, drzwi wstawiłem, zrobiłem otwierane do środka. Po prostu jest bezpiecznie wtedy wchodzić do tej woliery. No, mam tu wyciętą już siatkę, właśnie by uczepić się nad tymi drzwiami. No i tu by nam został do wypełnienia ten właśnie otwór między drzwiami a ścianą. Także no, mam nadzieję, że jakoś to wymęczę dzisiaj. Tak jak mówię, słabo mi to dzisiaj idzie. Wczoraj z takim większym zapałem się pracowało, dzisiaj to nie bardzo już. Siatkę już dałem, tam będę musiał górę, jak widzicie, ona wystaje, bo to skos jest, zagiąć. Tak jak zagiąłem tutaj, w ten sam sposób zrobię. Nie będę odcinał, nie wiem, czy to będzie widoczne, no widać chyba troszkę. Nie będę odcinał, szkoda je po prostu ciąć mi. A jednak sobie tu zabezpieczę dodatkowo górę, nic się nie stanie, narożnik. Ojej, jakie się ary krzyczą. No co, no co dalej? Zrobiłem teraz tak, dałem listwę, dałem wąski pasek siatki, by tu już to zamknąć. No i oczywiście brakuje siatki, dlatego że siatka ma metr długości, więc pomyślałem, że sobie zrobię już tu resztę dół takimi deseczkami jak z boku. I myślę, że to będzie dobrze wyglądać, a nie będę już łączył siatki na takie kawałeczki. Bałem się, że tego nie zrobię, jak już tak miałem z rana, powiem szczerze, koncepcję, jak to zrobić i stąd taka moja nieudolność była. Natomiast teraz już widzę, że już taka końcóweczka mi zostało. Jak mówię, jedynie, jedynie właśnie ten fragment. Aha, jakiś tam zamek pokombinować, poszukać. No i mój ulubiony dach. Założyłem zamek. Miałem się brać za dach, jak wcześniej <laughs> mówiłem, ale tak. O, elegancko. Będzie chodził. No nie mam teraz drugiej ręki, by to zamknąć. Musiałbym to, to podcisnąć. Elegancko się będzie zamykało. Tu nam pasuje wszystko. Myślę, że będę mógł ewentualnie gdzieś nawet wyjadę, to będę mógł sobie nawet na kłódeczkę zamknąć. No cóż, yy, w zasadzie byłoby to wszystko zrobione, gdyby nie oczywiście nasz dach. Także tnę chyba siatkę. No tak zacząłem mówić o siatce. Siatkę daję dwa milimetry, grubość drutu.
I oczko jest dwadzieścia pięć na dwadzieścia pięć. No, solidny, gruby drut, także no na pewno nie tylko one. Ja mam, bo tu mówię teraz o amazonkach, ary właśnie, które tam się wydzierają. Yy, mają też u siebie założoną dwójkę. Nawet nie próbują jej tam specjalnie gryźć, drapać, więc myślę, że wytrzyma siatka. Tu jest z kolei już inna, gęsiejsza. Taką miałem właśnie wtedy dla wiewiórek. To jest oczko dziewiętnaście milimetrów. Drut to chyba jeden sześć albo jeden siedem, z tego co sobie przypominam. Także uważam, że też będzie solidny. No, żeby tylko nie ten kolor tych drzwi, no ale to szczegół. Jestem już na górze. Blachy, ten blachy mówię, <laughs> siatkę już podocinałem, już tam z tamtej strony na końcu umocowałem. Tu umocowałem to od spodu, nie wiem, czy to będzie z tej strony widać właśnie. Po to tylko, żeby te listwy były zasłonięte siatką, w razie czego jak będą chciały mi skubać, żeby mi się nie dostały do tej listwy. No i cóż, zakładam takie pepiaczki, wkręcam to czterocentymetrowym wkrętem. Siatkę zagiąłem, jak pokazywałem, do środka właśnie. No i tylko to oblecę, połapię tutaj sobie dookoła. Środek, tam starczyło mi, tak szczerze, akurat tylko oczko na oczko zaszło, także dobrze, że chociaż tak się dało załapać, jeszcze trochę to by mi zabrakło, nie wiem jak ja to liczyłem, mierzyłem. I dam taką listwę jeszcze drewnianą, przymocuję do ściany, przymocuję tu do tego słupka na środku i oczywiście tak samo połapię blaszkami od spodu, żeby tego, to łączenie po prostu, żeby przymocować, żeby tam nic mi nie podeszło. No i byłby koniec. Łączenie w ten sposób zrobiłem. O, i tu pewno słabo będzie widać pod światło. Dam podkładki takie większe. Przestrzeliłem właśnie tą siatkę, którą oczko na oczko nachodziło. Usztywniłem jednocześnie to wszystko tą listwą. Listwę przykręciłem oczywiście do, do woliery, do ściany. No i wydaje mi się, że skończona. Także już mam chyba koniec, tak jak się teraz na to wszystko patrzę. Yy, tu się zastanawiałem jeszcze nad tym dachem po tej stronie. Yy, zrobię częściowo, yy, tak myślę sobie, jeszcze na pewno nie teraz. O, tutaj właśnie w ten sposób przykryję tamtą część. Tu nie mogę przykrywać, dlatego że tu mam okno i zrobi się ciemno. Już tak robiłem w tamtych wolierkach i musiałem to zdejmować blachę, ale tu jest ściana, więc jak dam blachę, to nie będzie, całkowicie, nie będzie to w ogóle przeszkadzać mi. A zawsze będzie taki kąt, powiedzmy metr, no czyli prawie połowę wolierki, która będzie zadaszona, chociaż tutaj jak się spojrzy, to w zasadzie ten dach od góry już jest i tam może trzydzieści centymetrów jest tylko niezasłonięte. Także pomyślę jeszcze właśnie